Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Wyobraź sobie, że ktoś zatrzymuje Twoje życie w kadrze, robi stop klatkę. I to miejsce, w którym jesteś dzisiaj. Twoje relacje, Twoja praca, Twoje ciało, Twoje pieniądze, Twoje poczucie sensu albo jego brak. Kadr, tu i teraz. I teraz druga scena. Ty patrzysz na ten kadr i mówisz do siebie coś w stylu: serio? To jest ten punkt, w którym jestem w tym wieku? Powinno być inaczej. Co ja robiłem albo robiłam całe te lata? Czemu znowu jestem w tym samym miejscu? I do tego bardzo często dochodzą dwa skrajne głosy. Pierwszy. To wszystko moja wina. Gdybym wcześniej ruszył, ruszyła, gdybym był mądrzejszy, mądrzejsza, to nie byłoby tak, jak jest. I drugi, obronny. To przez nich, rodziców, partnerów, system, szefa, kryzysy, sytuacje. Ja chciałem albo chciałam dobrze, to świat mnie zablokował. I między tymi dwoma głosami, poczuciem winy i zrzucaniem winy, ludzie potrafią spędzić całe życie. I ten odcinek jest o czymś innym, o miejscu, które jest poza winą, a jednocześnie głęboko w odpowiedzialności. Więc jeśli masz wrażenie, że utknąłeś, utknęłaś, że od lat kręcisz się wokół podobnych problemów, wiesz już całkiem sporo, a twoje życie i tak wygląda nie tak, jak mogłoby wyglądać. I do tego często biczujesz się w środku albo przeciwnie, unikasz spojrzenia na fakty, to dzisiaj zrobimy jedną bardzo ważną rzecz. Dzisiaj oddzielimy to, za co nie jesteś winny albo winna, od tego, za co dzisiaj możesz wziąć odpowiedzialność. I na końcu dam Ci proste ćwiczenie, które możesz zrobić w domu, bez magii, bez presji, za to z dużą dawką szczerości. A zatem, jeśli masz taką możliwość, to usiądź wygodnie, jeśli możesz, weź sobie głęboki wdech i dłuższy wydech i zobaczymy, gdzie tak naprawdę jesteś. Zacznijmy od rzeczy, którą bardzo rzadko słyszymy wprost. To jak dziś reagujesz na krytykę, na konflikt, na bliskość, na pieniądze, na własne potrzeby, nie wzięło się z próżni. Nie obudziłeś albo nie obudziłaś się pewnego dnia z pomysłem: od dziś będę sabotować swoje związki, zaniżać swoje stawki i bać się postawić granice. To się napisało w twoim systemie przez lata. W twoim świecie mogło dziać się wiele rzeczy. Rodzice, którzy sami byli przerażeni życiem i nie mieli zasobów. Dom, w którym trzeba było być grzecznym. Przemoc, krzyk, zimna cisza, odrzucenie, porównywanie. Nauczyciele, którzy śmiali się z twojej wrażliwości. Partnerzy, którzy mówili: za dużo chcesz, przesadzasz, z tobą zawsze są problemy. No i jeszcze kultura, religia, przekazy o tym, co wypada, system edukacji, w którym bardziej liczyło się siedzenie cicho niż słuchanie siebie. Twój umysł, twoja podświadomość, twój układ nerwowy zrobiły to, co robi każdy system, który chce przetrwać. Zapisały strategię przeżycia.
Jak jestem miły albo miła i nie przeszkadzam, to mam trochę spokoju. Jak duszę emocje i nie robię dramy, to ktoś mnie nie zostawi. Kiedy pomniejszam siebie, inni nie czują się zagrożeni i jest mniej konfliktów. Jak nie próbuję, to przynajmniej nie ponoszę porażek. I to nie są głupie wybory. To są bardzo inteligentne rozwiązania w świecie, w którym byłeś albo byłaś kiedyś dzieckiem. I trzeba było sobie jakoś poradzić. Dlatego chcę, żebyś usłyszał albo usłyszała to wyraźnie. To nie jest twoja wina, że twój system nauczył się reagować tak, jak reaguje. Nie wybierałeś, nie wybierałaś wtedy świadomie, że chcę mieć lęk przed odrzuceniem, chcę mieć problem z bliskością albo chcę sabotować pieniądze. To się wdrukowało, zanim miałeś albo miałaś realną możliwość świadomego wyboru. I dlatego na tym poziomie naprawdę nie ma sensu się karać. Wina należy się dorosłym systemom, które cię nie chroniły, które nie umiały kochać tak, jak potrzebowałeś albo potrzebowałaś. Ale nie tobie, dziecku, nastolatkowi, który po prostu próbował przeżyć i zachować cokolwiek z poczucia bezpieczeństwa. I teraz druga strona. Nie jesteś winny, winna temu, jak twój kod podświadomości się napisał. Ale od pewnego momentu to, co z tym zrobisz dalej, już jest twoją odpowiedzialnością. I różnica pomiędzy winą a odpowiedzialnością jest ogromna. Wina patrzy wstecz i szuka, kogo ukarać. Natomiast odpowiedzialność patrzy w przód i szuka, co mogę zrobić tu i teraz. Powiedzenie to nie jest moja wina bez drugiej, bez drugiej części jest często ucieczką. To tak samo jak powiedzenie to wszystko moja wina. Bez perspektywy działania jest formą samobiczowania. A my chcemy dojść do zdania, które łączy obie prawdy. To nie jest moja wina, że utknąłem, utknęłam, ale teraz to moja odpowiedzialność, żeby coś z tym zrobić. Bo prawda jest taka, że nikt za ciebie nie przeżyje twojego życia. Nikt za ciebie nie postawi twoich granic. Nikt za ciebie nie odejdzie z relacji, która cię niszczy. I nikt za ciebie nie złoży wypowiedzenia, nie napisze oferty, ani nie wejdzie w nowe. Możesz mieć wsparcie, możesz mieć przewodników, terapeutów, przyjaciół, możesz mieć narzędzia, medytację, hipnozy, ale decyzja, że przestajesz tylko patrzeć na swoją historię i zaczynasz ją pisać, należy do ciebie. Nie dlatego, że musisz, tylko dlatego, że nikt inny tego nie zrobi.
I zobaczmy teraz dwa skrajne bieguny, w których ludzie najczęściej się zatrzymują. Biegun pierwszy to wszystko moja wina. I tutaj mieszkają sobie dialogi typu: gdybym wcześniej się ogarnął, ogarnęła, byłoby inaczej. Zmarnowałem albo zmarnowałam tyle lat. Jestem beznadziejny, beznadziejna, że ciągle robię to samo. I to jest miejsce, w którym całą złość na system, na dorosłych, na sytuację z przeszłości kierujesz w siebie. Jaki jest efekt? Paraliż, wstyd, poczucie, że nie zasługuję na lepiej i często brak działania. Biegun drugi to wszystko przez nich albo przez okoliczności. I tutaj z kolei mamy, gdyby nie rodzice, byłoby inaczej. Gdyby nie ten rynek, ten kraj, ta sytuacja, gdyby mój partner, partnerka inaczej się zachowywał albo zachowywała, to ja też bym mógł albo mogła. Czy ta perspektywa jest częściowo prawdziwa? Oczywiście, że tak. Ale jeśli zostajesz w niej za długo, to odłączasz się od sprawczości. Bo w tym miejscu zawsze ktoś inny trzyma swoje stery. Rodzice, partner, dzieci, szef, inflacja albo cokolwiek innego. I wtedy można całe życie spędzić na uzasadnianiu, dlaczego teraz się nie da. My chcemy czegoś trzeciego. Chcemy usiąść w miejscu, w którym możesz powiedzieć: tak, to co mnie ukształtowało, miało ogromny wpływ. Nie wszystko było fair, ale dziś, jeśli nadal będę żyć tą samą historią, to już jest mój wybór i moja odpowiedzialność. I to jest niewygodne, ale bardzo wyzwalające. Co to znaczy wziąć odpowiedzialność, tak w praktyce? Zamiast mówić ogólnie, zobaczmy to bardzo konkretnie. Wzięcie odpowiedzialności to nie jest zdanie typu od jutra będę idealny albo idealna, albo już nigdy nie popełnię tego błędu, muszę wszystko naprawić natychmiast. To są raczej takie zdania jak tak, jestem w relacji pracy, która mnie nie karmi. Na razie nie mam siły odejść, ale co mogę zrobić? Jaki pierwszy krok? Jak zacząć o tym mówić, zacząć szukać innych opcji, zacząć o tym decydować, zamiast udawać, że wszystko jest okej. Albo tak, boję się pieniędzy, nie umiem stawiać stawek. Ale mogę podnieść jedną stawkę u jednej osoby, mogę zrobić jedną rozmowę inaczej. Albo tak, reaguję agresją, kiedy ktoś podnosi głos. Ale mogę w następnym konflikcie spróbować wziąć jeden świadomy wdech, zanim odpowiem i nauczyć się innych reakcji. Wzięcie odpowiedzialności to nazywanie, gdzie jestem naprawdę. Uznanie swoich lęków i ograniczeń i podjęcie choćby jednego małego działania, które przesuwa mnie o kilka procent w stronę tego, czego chcę. I to absolutnie nie musi być jakiś heroiczny skok. To jest pierwszy krok na wyjściu z bagna starej historii.
A teraz obiecana część praktyczna. Możesz zrobić to ćwiczenie od razu po odcinku, albo wieczorem, albo jutro. Ważne, żeby naprawdę je zrobić. Nie tylko posłuchać, że brzmi mądrze, ale zrobić je i to tak uczciwie. Kiedy będziesz mieć chwilę, to weź kartkę papieru albo otwórz sobie notatnik w telefonie, chociaż ja polecam papier. I narysuj sobie pionową linię, dzieląc kartkę na dwie kolumny. U góry z lewej strony napisz: to nie jest moja wina, że. A u góry z prawej strony, ale dziś to moja odpowiedzialność, żeby. I teraz przejdziemy sobie przez kilka obszarów. Zadaj sobie najpierw pytanie, co w moich relacjach jest dla mnie teraz najtrudniejsze? I to może być wchodzenie w podobne związki, zgadzanie się na brak szacunku, lęk przed bliskością, lęk przed samotnością. I w lewej kolumnie nie moja wina zapisz dwa, trzy zdania. To nie jest moja wina, że nauczyłem albo nauczyłam się, że muszę być grzeczny albo grzeczna, żeby nie zostać odrzuconym albo odrzuconą. To nie jest moja wina, że nikt nie pokazał mi zdrowych relacji. To nie jest moja wina, że moje potrzeby były wyśmiewane. I pozwól sobie, żeby te zdania tak naprawdę wybrzmiały. Bo to nie jest wymówka, to jest uznanie faktu. A później w prawej kolumnie dopisz. Ale dziś to moja odpowiedzialność, żeby i dokończ. Nauczyć się stawiać granice krok po kroku. Przestać udawać, że jest okej, kiedy nie jest. Poszukać wsparcia, terapii, procesu, który mi w tym pomoże. Choć raz w tym tygodniu powiedzieć, co naprawdę czuję. I nie szukaj idealnych zdań. Szukaj tych prawdziwych. Zadaj sobie pytanie, w czym najbardziej czuję, że utknąłem albo utknęłam, jeśli chodzi o pracę, pieniądze, realizację siebie. I w lewej kolumnie zapisz, to nie jest moja wina, że nikt mnie nie uczył, jak zarządzać pieniędzmi. To nie jest moja wina, że w domu bało się ryzyka i powtarzano siedź cicho, bądź wdzięczny za to, co masz. To nie jest moja wina, że szkoła nauczyła mnie głównie, jak zdać testy, a nie jak żyć. A w prawej, ale to dziś, moja odpowiedzialność, żeby zacząć uczyć się tego, czego nie dostałem albo nie dostałam. To moja odpowiedzialność, żeby sprawdzić, czy ta praca naprawdę jest dla mnie, zamiast tylko narzekać. To moja odpowiedzialność, żeby choć raz powiedzieć na głos, ile naprawdę chciałbym albo chciałabym zarabiać. I znów, nie chodzi o perfekcję. Chodzi o ruch w świadomości. Zadaj sobie pytanie, jak traktuję samego albo samą siebie. I w lewej kolumnie możesz napisać, to nie jest moja wina, że nauczyłem albo nauczyłam się mówić do siebie krytycznym głosem rodzica albo nauczyciela. To nie jest moja wina, że nikt nie uczył mnie łagodności wobec siebie. A w prawej, Ale dziś to moja odpowiedzialność, żeby zacząć się tego oduczać. To moja odpowiedzialność, żeby chociaż raz dziennie zauważyć coś, co zrobiłem albo zrobiłam dobrze. To moja odpowiedzialność, żeby przestać traktować się jak wroga. I kiedy skończysz, to spójrz na swoją kartkę. Zobacz, gdzie różnica pomiędzy lewą a prawą kolumną jest dla ciebie najboleśniejsza. Być może relacja, może praca, może sposób, w jaki mówisz do siebie, a może zupełnie coś innego. I wybierz jedno miejsce i zadaj sobie ostatnie pytanie. Jaki jeden konkretny krok mogę zrobić w najbliższym tygodniu, żeby wziąć odrobinę więcej odpowiedzialności właśnie w tym obszarze? Nie rewolucję, tylko jeden krok. I to może być na przykład umówię się na pierwszą konsultację, rozmowę, sesję, zamiast tylko o tym myśleć. Powiem jednej osobie, to jest dla mnie trudne, potrzebuję inaczej. Ustawię w końcu stałą cenę za swoją pracę i przestanę ją zaniżać, bo tak. Albo przez siedem dni wieczorem zapiszę jedno zdanie, w którym mówię do siebie tak, jak do kogoś ważnego. I zapisz ten krok. Konkretnie, co, kiedy i w jakiej formie. Bo to jest moment, w którym to nie moja wina zamienia się w moją odpowiedzialność. A na koniec chcę ci jeszcze powiedzieć coś, co może być trochę kontrintuicyjne. Możesz jednocześnie czuć współczucie dla tego, co cię ukształtowało i wziąć pełną odpowiedzialność za to, co robisz dalej. To nie jest tak, że albo jesteś ofiarą przeszłości, albo sam, sama jesteś sobie winny albo winna. Jest trzecia opcja. Jestem kimś, komu naprawdę nie było łatwo i jednocześnie jestem jedyną osobą, która może zdecydować, co z tym zrobi dalej. I to jest właśnie ten moment, w którym przestajesz być tylko historią o tym, co ci się przydarzyło, a zaczynasz być żywą osobą, która tworzy swoją rzeczywistość dwa zero, swoją nową rzeczywistość. Jeśli po tym odcinku czujesz ulgę, że nie wszystko jest twoją winą, ale widzisz też bardzo wyraźnie, że dalej nie chcesz już sam albo sama z tym chodzić, że potrzebujesz procesu, który przeprowadzi cię z wersji siebie, w której tkwisz, do tej, którą czujesz w środku, to możesz zajrzeć w opis tego odcinka. Tam znajdziesz informacje o mojej pracy jeden na jeden i o procesie Rzeczywistość dwa zero program grupowy, który jest właśnie o tym i który rusza w styczniu. Żeby przestać się tylko obwiniać albo usprawiedliwiać, a zacząć naprawdę przepisywać swoje reakcje, swoje wybory i swoją tożsamość. Ale nawet jeśli na tym etapie zostaniesz tylko z kartką z dzisiejszego ćwiczenia i z jednym konkretnym krokiem, który już sobie zapisałeś albo zapisałaś, to to już jest bardzo dużo.
Bo może pierwszy raz od dawna nie pytasz tylko, czyja to wina, tylko zadasz sobie pytanie, co ja mogę zrobić z tym, co dostałem albo dostałam. A ja dziękuję Ci za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku. Jeśli chcesz, to możesz tą kartkę z tymi dwiema kolumnami trzymać przy sobie. Jak małe przypomnienie, że przeszłość cię ukształtowała, ale to ty decydujesz, czy zostaniesz w niej na zawsze. A my widzimy się w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki wielkie. Cześć.